Jest piątek, czternastego czerwca.
Nawet gdyby ktoś oskarżył miłość, że nie kocha dosyć nas. Nawet gdyby ktoś oczernił słońce, że straciło już swój blask.
Codziennie masz styczność z różnymi pokusami, które widocznie lub niewidocznie niszczą twoje wnętrze i życie innych, jeśli im się nie przeciwstawisz.
Choćby wszystko nie wierz ludziom, bo są źli. Choćby
Dziś Jezus zaprasza nas do radykalnego mówienia nie pokusom.
popłyń z prądem, zostaw ich. Nie, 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 nie poddam się. Nie, o nie. Nie, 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 nie. Miłość jest i kocha mnie. Nawet gdyby bronił ktoś kamieniom, mówić prawdę prosto w twarz. Nawet gdyby ktoś próbował zamknąć jasną wolność w sieci praw. Nawet gdyby ktoś zabronił kwiatom kolorową radość głosić w dzień. Choćby ktoś chciał przemalować moje serce w złotą czerń. Nie, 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 nie poddam się. Nie, nie. Ej, nie, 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 nie. Miłość jest i kocha mnie.
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie.
Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. I jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też: jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo. A kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa.
Kiedy starasz się być lepszym człowiekiem i podejmujesz walkę o swój rozwój, mogą dopaść cię chwile zwątpienia. Czy to ma sens? Po co się starać? Co pomyślą inni? Dziś Jezus mówi, że warto walczyć i zachęca do podjęcia tego wysiłku. Na jakim polu toczy się twoja walka? Z grzechem lub słabościami? Czy zapraszasz do niej Jezusa? Uczniowie Jezusa znali przykazania. Wiedzieli, że nie wolno cudzołożyć. Byli jednak zaskoczeni tym, do czego zaprasza ich Jezus. Tymczasem chciał On, żeby sięgnęli głębiej i nie poprzestawali tylko na tym, co oczywiste. Przez jakie sytuacje w twoim życiu Jezus zaprasza cię do refleksji i sięgnięcia dalej niż to, co widać na pierwszy rzut oka?
Jezus mówi o miłości i wzajemnym szacunku. To postawy na pozór proste i powszechne, a jednak to właśnie one czasem sprawiają nam najwięcej trudności, onieśmielają. Kogo ty obdarzasz dziś dobrym słowem, uśmiechem, swoim czasem? Czy dostrzegasz, jak wiele dobra mogą uczynić te drobne gesty?
Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. I jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też: jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo. A kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa.
Na koniec tej modlitwy poproś Jezusa o zaufanie i odwagę w podążaniu za Nim w codzienności.
Nie, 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 nie poddam się. Nie, o nie. Nie, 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 nie. Miłość jest i kocha mnie. Nawet gdyby bronił ktoś kamieniom, mówić prawdę prosto w twarz.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
W sieci praw. Nawet gdyby ktoś zabronił kwiatom kolorową radość głosić w dzień, choćby ktoś chciał przemalować moje serce w złotą czerń. Nie, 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 nie poddam się. Nie, nie. Nie, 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 nie. Miłość jest i kocha mnie.